Módlmy się. Panie nasz Boże, nikt nigdy nie oglądał ani nie objawił Ciebie. Uczynił to dopiero Syn Twój Jezus Chrystus. To on jest obrazem Twoim, odblaskiem Twojej chwały i odbiciem Twojej istoty. Prosimy Cię, pobłogosław w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego ten wizerunek Dzieciątka Jezus, wierne Jego odwzorowanie w Ziemi Świętej, sprawa, byśmy stale wpatrując się w Chrystusa, naśladowali przykład Jego życia i starali się coraz bardziej do Niego upodobnić, aż ujrzymy Go kiedyś twarzą w twarz tam, gdzie z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Błogosław Jezu drogi, tym, co serce Twe kochają. Niech wojska sennej drogi na wiek wieków posiadają. Niech wojska sennej drogi na wiek wieków posiadają. Za te łaski dziękujemy, co nam serce Twoje dało. Darni duszę Ci niesiemy, my na serce Twe kochamy. I Józef Święty, Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Sławcie Jego imię, każdego dnia głoście Jego zbawienie. Dziś się narodzi Chrystus Nasz Zbawiciel.
Z wami. Bóg nieskończenie dobry przez wcielenie swojego Syna rozproszył ciemności świata i przez Jego narodzenie napełnił światłem tę najświętszą noc. Niech oddali od was ciemności grzechu i oświeci wasze serca światłem Bożej łaski. Bóg, który posłał aniołów, aby zwiastowali pasterzom wesołą nowinę, niech napełni wasze dusze swoją radością i uczyni was rzeczywiście głosicielami Ewangelii w życiu. Bóg, który przez wcielenie swojego Syna związał ziemię z niebem, niech wam udzieli darów pokoju i swojej miłości, abyście się stali uczestnikami społeczności świętych w niebie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Nie zwodźcie go ze snu. Padnijmy na kolana, to dziecię to nasz Bóg. Witajmy swego Pana, wdzięczności złóżmy dług. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie
Królowie, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie znów. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu.
W tą szczególną noc Bożego Narodzenia pragniemy po złożeniu Dzieciątka Jezus w tej kaplicy Betlejem na Kalwarii w Praszce poświęcić nowe obrazy tego miejsca kultu, pokłon pasterzy oraz pokłon mędrców i gwiazdę betlejemską.
Taką samą, jaka jest w grocie w Ziemi Świętej, w grocie Narodzenia Pana Jezusa w Ziemi Świętej. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię w świętych Twoich. Życie ich jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjednywa nam Twoją pomoc. Przez naśladowanie ich cnót oczekujemy dzieciństwa Twojej chwały. Pobłogosław w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego te obrazy. Pokłon pasterzy i trzech mędrców oraz gwiazdę betlejemską. Użycz nam, Panie, w życiu dzięki tym znakom pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.